Kolejna misja wykonana, tym razem użyto bardzo dużo pocisków. Przynajmniej czerwona drużyna tak dużo strzelała. Wykonaliśmy już dziesięć misji.
sto czternaście do Davida dziesięć na częstotliwości posterunku.
David dziesięć, mów.
David dziesięć, centrala zgłasza ochronę ważnych osób w centrum konferencyjnym. Dowódca jeden potrzebuje cię z kodem alfa na sto czternaście za trzydzieści minut do sprawdzenia potencjalnego zagrożenia.
Zrozumiałem, David dziesięć. Będziemy tam za dziesięć minut. Okej. Dziś rano czeka na was robota przy V I P-ach. Waszym zadaniem jest zapewnienie ochrony grupie dygnitarzy rosyjskich na trasie do centrum konferencyjnego. Miejcie na uwadze, że wydarzenia ostatniej nocy nieco przeczuliły tych ludzi. Rosjanie biorą udział w serii konferencji w nowym International Hall. Powinniście wiedzieć, że hall jest otwarty tylko dla zaproszonych gości. Każdego rodzaju podejrzana działalność musi zostać sprawdzona. Nie otrzymaliśmy żadnych pogróżek dotyczących dzisiejszej konferencji, ale panująca cisza należy do tych, które czynią nas czujnymi. Wieczorem będziecie eskortować grupę z centrum konferencyjnego do hotelu Ventura. Zrozumiano? Świetnie. Teraz wybierzcie sprzęt i ruszajcie.
Tym razem bardzo łatwa misja, musimy tylko ochraniać dygnitarzy, którzy przyjechali na jakieś bardzo ważne spotkanie. Przewaga taktyczna. No. Nie mamy zbytnio dużo do wyboru. Musi-, możemy być eskortą autobusu albo eskortą w samochodzie. Na jedno wychodzi i tak jesteśmy bardzo blisko. Musimy uratować życie znowu prezydenta Rosji, wszystkich dy-, dygnitarzy oraz jak zwykle pozbyć się wszystkich, którzy stoją przeciwko nam. Broń. Niech wszyscy mają M cztery.
David dziesięć do B C C na kanale pierwszym. Pluton D w drodze do centrum konferencyjnego w związku z ochroną V I P ów. Będziemy na kanale czwartym. Miejsce C P to Olympic i Figueroa.
Podejrzany zneutralizowany.
Rękami w górze! Natychmiast! Ręce do góry! Na ziemię już!
Zneutralizowany. Raport niebieskiego.
Najciekawsze jest to, że w tej misji zabijamy ochroniarzy. Nie wiem dlaczego.
Czerwony! Gotowi by ruszać! Wznowić poszukiwania! Ruszać! Niebieski! Zabezpiecz ich!
Ręce do góry! Już! Na ziemię! Nie jestem terrorystą! Dlaczego patrzycie na mnie w ten sposób?
Tak naprawdę nikt nie jest terrorystą.
Jakim sposobem można traktować w ten sposób gości z obcych państw?
C O T, tu grupa szturmowa. Podejrzany zneutralizowany.
Przyjąłem, grupa szturmowa.
Niebieski do dowódcy.
Kostnica powiadomiona.
Cywil bezpieczny. Gotów do ewakuacji.
Cywil gotowy do ewakuacji. Bezpieczny i czeka.
Wychodź, wychodź.
C O T, tu grupa szturmowa. Cywil bezpieczny i gotowy do ewakuacji. Wyślijcie zamiataczy. C O T, tu grupa szturmowa.
Przyjąłem, zamiatacze w drodze.
Cywil bezpieczny i gotowy do ewakuacji.
Zachować ostrożność.
Wyślijcie zamiataczy. Element, za mną, ruszać!
Przyjąłem, zamiatacze w drodze.
Przyjąłem.
Zachować ostrożność.
Jesteśmy z wami.
C O T, tu grupa szturmowa. Cywil bezpieczny i gotowy do ewakuacji. Wyślijcie zamiataczy.
Przyjąłem, zamiatacze w drodze. Zachować ostrożność.
Wchodzimy do środka.
Element, wywab, ogłusz i oczyść.
C O T do grupy szturmowej. Cywil zabezpieczony i jest przesłuchiwany.
Ruszać kiedy tylko możecie.
Ruszać się! Ruszać! Ruszać!
Kto tam strzela?
Podejrzany zneutralizowany.
C O T do grupy szturmowej.
Nie wolno strzelać.
Cywil zabezpieczony i jest przesłuchiwany. C O T do grupy szturmowej.
Ręce do góry! Już! Na ziemię!
Cywil zabezpieczony i jest przesłuchiwany.
Ręce do góry! Nad głowę! Zrobić to!
Element podejrzany zneutralizowany.
Ręce do góry! Już! Na ziemię!
Element dowódcy. Cywil poddał raport elementu.
Jak widzicie, specjalnie strzelam koło podejrzanych, żeby ich nie zabijać. Tylko...
Otwarcie przed nami.
Dobra, nieważne.
Wychodzić z rękami w górze! Natychmiast!
Podejrzany jest ranny.
Nie chcę ich zabijać, chcę po prostu ich wszystkich aresztować.
C O T, tu grupa szturmowa. Cywil bezpieczny i gotowy do ewakuacji. Wyślijcie zamiataczy.
Przyjąłem, zamiatacze w drodze. Zachować ostrożność.
C O T, tu grupa szturmowa. Podejrzany jest ranny. Przygotujcie ambulans. C O T, tu grupa szturmowa.
Zrozumiałem, grupa szturmowa.
Podejrzany bezpieczny i gotowy do przekazania.
Ambulans czeka. Powiadom o zamiataczach. Przyjąłem, grupa szturmowa.
O kurcze.
Zamiatacze w drodze. Kontynuuj.
C O T, tu grupa szturmowa. Podejrzany zneutralizowany.
Przyjąłem, grupa szturmowa.
Ręce do góry!
Kostnica powiadomiona.
Już! Na ziemię! Ręce do góry! Na ziemię już!
C O T do grupy szturmowej. Cywil zabezpieczony i jest przesłuchiwany.
Czerwony! Zabezpiecz i załóż kajdanki. C O T, tu grupa szturmowa.
Niebieski do dowódcy.
Cywil bezpieczny i gotowy do ewakuacji.
Cywil czerwony, raport niebieskiego. Ewakuacji.
Wyślijcie zamiataczy.
Gotowy do ewakuacji.
C O T, tu grupa szturmowa.
Przyjąłem zamiatacze w drodze.
Cywil bezpieczny i gotowy do
Zachować ostrożność.
Niebieski do dowódcy.
ewakuacji. Wyślijcie zamiataczy.
Cywil bezpieczny.
C O T, tu grupa szturmowa.
Przyjąłem zamiatacze w drodze. Zachować ostrożność.
Podejrzany zneutralizowany. C O T, tu grupa szturmowa.
Przyjąłem grupa szturmowa.
Cywil bezpieczny i gotowy do ewakuacji.
Kostnica powiadomiona.
Wyślijcie zamiataczy. Niebieski.
Przyjąłem zamiatacze w drodze.
Mamy otwarcie na wprost.
Zachować ostrożność.
Tu wszyscy zneutralizowani, tak widzę. Nie, jeden żyje.
C O T do grupy szturmowej. Cywil zabezpieczony i jest przesłuchiwany.
C O T, tu grupa szturmowa. Podejrzany zneutralizowany.
Przyjąłem grupa szturmowa. Kostnica powiadomiona.
Raport niebieskiego. C O T, tu grupa szturmowa. Podejrzany jest ranny.
C O T do grupy szturmowej. Cywil zabezpieczony i jest przesłuchiwany.
Przygotujcie ambulans. C O T, tu grupa szturmowa.
Zrozumiałem, grupa szturmowa.
Podejrzany bezpieczny i gotowy do przekazania.
Ambulans czeka.
C O T, tu grupa szturmowa.
Powiadom o zamiataczach.
Podejrzany zneutralizowany.
Przyjąłem, grupa szturmowa.
C O T, tu grupa szturmowa.
Zamiatacze w drodze. Kontynuuj.
Podejrzany zneutralizowany.
Przyjąłem, grupa szturmowa.
C O T, tu grupa szturmowa.
Kostnica powiadomiona.
Podejrzany zneutralizowany.
Przyjąłem, grupa szturmowa. Kostnica powiadomiona. Przyjąłem, grupa szturmowa. Kostnica powiadomiona.
Mhm, wszystko zraportowane. Jeszcze jedna broń. O, co? O, jeszcze nic nie zostało wykonane. No dobrze.
C O T do grupy szturmowej.
C O T, tu grupa szturmowa.
Podejrzany w areszcie.
Cywil bezpieczny i gotowy do ewakuacji. Wyślijcie zamiataczy.
Przyjąłem zamiatacze w drodze.
C O T, tu grupa szturmowa.
Zachować ostrożność.
Chyba już nie mam nic do powiedzenia do C O T. To tam warczy.
Element. Nie zatrzymywać się! Ogłuszyć i oczyścić! Element.
Aha, to takie drzwi. Tam ktoś jest.
C O T do grupy szturmowej. Cywil zabezpieczony i jest przesłuchiwany.
Rzucić broń! Położyć się na ziemię!
Podejrzany zneutralizowany.
A kto rzucił ten drugi granat? A, kto rzucił trzeci granat?
Ruszać się! Ruszać!
I czwarty. Nic nie widzę.
Czysto!
Ojej, oj, co za ludzie.
C O T, tu grupa szturmowa. Podejrzany zneutralizowany.
Przyjąłem, grupa szturmowa. Kostnica powiadomiona.
Kogo musimy jeszcze znaleźć? Musimy znaleźć jeszcze tego prezydenta Rosji.
Element. Za mną! Ruszać!
Przyjąłem.
Ciekawe, gdzie się znowu schował.
Jesteśmy z wami.
Chodźmy, chodźmy, chodźmy do góry. Może tam będzie. Do góry.
Po trupach do celu. A, on żyje.
C O T, tu grupa szturmowa.
C O T do grupy
Podejrzany jest ranny.
Chyba.
szturmowej. Cywil zabezpieczony i jest przesłuchiwany.
Przygotujcie ambulans.
Zrozumiałem, grupa szturmowa.
C O T, tu grupa szturmowa.
Ambulans czeka.
Podejrzany bezpieczny i gotowy do przekazania.
Powiadom o zamiataczach. C O T do grupy szturmowej.
Element postępuje zgodnie z rozkazem.
Podejrzany w areszcie.
Nie ma, nie ma.
Przyjąłem, grupa szturmowa. Zamiatacze w drodze. Kontynuuj.
Drzwi?
Czerwony! Przygotować się. Ogłuszyć i oczyścić. Niebieski na holu.
Czerwony do dowódcy. Ranny cywil. Cywil nie żyje.
C O T do grupy szturmowej.
Zdecyduj się, czerwony.
Podejrzany w areszcie.
Raport czerwonego. Czysto.
C O T, tu grupa szturmowa. Mamy rannego cywila. Powiadomcie ambulans. C O T, tu grupa szturmowa.
Zrozumiałem, grupa szturmowa.
Cywil bezpieczny i gotowy do ewakuacji.
Ambulans powiadomiony.
Wyślijcie zamiataczy.
Przyjąłem, zamiatacze w drodze. Zachować ostrożność.
A gdzie ten nieżyjący cywil?
Niebieski na holu.
Nie ma go tu.
Wychodzić z rękami w górze! Natychmiast!
Mm. Jeszcze jedne drzwi.
C O T do grupy szturmowej. Cywil zabezpieczony i jest przesłuchiwany.
E, witam.
Wychodzić z rękami w górze! Natychmiast!
Poddaj się.
Raport niebieskiego.
Ręce do góry! Ręce do góry! Na ziemię!
Kontakt cywilem.
Już! Na ziemię! Ręce do góry! Na ziemię! Już!
C O T, tu grupa szturmowa. Czerwony! Zabezpiecz i załóż kajdanki.
Nie! Oni wciąż stanowią zagrożenie.
Raport niebieskiego. Cywil się poddał. Niebieski! Zabezpiecz ich! Niebieski do dowódcy. Cywil bezpieczny.
Niebieski do dowódcy.
Gotów do ewakuacji. Cywil bezpieczny. Gotów do ewakuacji.
C O T.
Tu grupa szturmowa. Cywil bezpieczny i gotowy do ewakuacji. Wyślijcie zamiataczy. C O T, tu grupa szturmowa.
Przyjąłem, zamiatacze w drodze.
Cywil bezpieczny i gotowy do ewakuacji.
Zachować ostrożność.
Wyślijcie zamiataczy.
Przyjąłem, zamiatacze w drodze. Zachować ostrożność.
Jeszcze jedne drzwi.
Element. Wyważ, ogłusz
Co jeszcze mamy do roboty? Musimy jeszcze znaleźć kilku podejrzanych.
i oczyść. Ruszać kiedy tylko możecie.
Ilu ich tu jest? Chyba jeszcze tylko trzech trzeba znaleźć. Nie jestem pewny.
C O T do grupy szturmowej. Cywil zabezpieczony i jest przesłuchiwany. C O T do grupy szturmowej. Cywil zabezpieczony i jest przesłuchiwany.
Ruszać się! Ruszać się! Ruszać! Czysto!
Nie ma tu nikogo, idziemy dalej.
Element. Za mną! Ruszać!
Przyjąłem! Jesteśmy z wami!
Jeszcze tam są jakieś drzwi. Tu nic nie leży? Nie. Jedne drzwi są otwarte.
Takie zabawne. Takie to zabawne.
Podejrzany zneutralizowany. Powtarzam, podejrzany zneutralizowany.
C O T, tu grupa szturmowa. Podejrzany zneutralizowany.
Przyjąłem, grupa szturmowa.
Element postępuje zgodnie z
Kostnica powiadomiona.
Czerwony!
rozkazem.
Wyważ, ogłusz i oczyść. Ruszać kiedy tylko możecie. Niebieski na holu. Wyważ, ogłusz i oczyść. Ruszać kiedy tylko możecie.
Rzucić broń! Położyć się na ziemię!
Ruszać się! Podejrzany, Podejrzany jest ranny. Raport czerwonego. Podejrzany zneutralizowany.
C O T, tu grupa szturmowa.
Raport czerwonego. Raport czerwonego.
Podejrzany zneutralizowany.
Przyjąłem, grupa szturmowa. Kostnica powiadomiona. David dziesięć do grupy szturmowej.
Czysto.
Koniec.
Cele misji zostały spełnione. Dobra robota. Zamelduj się na posterunku, kiedy będziesz gotowy.
Przyjąłem C O T. Misja zakończona, kod cztery. Zabierzmy ich w bezpieczne miejsce i pozwólmy o tym zapomnieć, chłopcy. Możemy iść.
Jednak nie była to taka prosta misja, jak myślałem. Trochę trzeba było postrzelać. I było tu nadal mnóstwo podejrzanych. No cóż. Mówi się trudno.
B C C do Davida dziesięć na kanale jeden. Inter